Telewizja Kopernik. Twój styl życia.
Zmiany w prawie, integracja środowiska, ale też pozamedyczne pasje. Rozmawiamy o misji i kierunku rozwoju pism adresowanych do lekarzy. Ich redaktorzy spotkali się w Olsztynie. Cała wiedza pochodzi z doświadczenia. Słowa Kanta mogą być pewnym wytrychem do dyskusji od pewnej roli pism adresowanych do lekarzy. Czego oczekuje właśnie medyk, który sięga po biuletyn, który jest swego rodzaju dla niego często podstawowym źródłem informacji?
Wydaje mi się, że oczekuję przede wszystkim aktualnej wiedzy, wiedzy takiej w miarę pełnej i w miarę podanej, nazwijmy to, w sposób bardzo zrozumiały. Często te zapisy, szczególnie prawne, są dla nas medyków no nie do końca jednoznaczne. Staramy się pokazywać, jak interpretować, pokazywać, w jaki sposób powiedzmy realizować pewne zapisy, które pojawiają się w tym obrocie prawnym. Ale też pokazujemy to, co ewentualnie może się zdarzyć, a więc czasami są to projekty aktów prawnych, pokazujemy, w jakim kierunku coś ewentualnie może się zmienić, zdarzyć, co pozwala jakby no, dostosować swoją działalność do tych przewidywanych zmian prawnych.
Tematyka różnorodna i nie zawsze wcale z tego kręgu ścisłych zainteresowań lekarza, takiego zawodowego właśnie podejścia do sztuki lekarskiej, no bo w tym piśmie znajdziemy też zupełnie inne przestrzenie.
To prawda, no, staramy się, żeby ten biuletyn był interesujący nie tylko poprzez to, że daje takie suche informacje. Mówiąc szczerze, to one chyba dla większości są nudne, ale też chcemy zaprezentować taką dodatkową działalność naszych kolegów, bo to oni jakby są, można by powiedzieć, współautorami tego biuletynu. To, że znajdą tam materiały, które ich mogą zainteresować, jest rzeczą w naszej ocenie bardzo ważną, więc prezentujemy tutaj ich także działalność pozazawodową, czyli powiedzmy działalność malarską, poetycką, jakąś prezentujemy wystawy fotograficzne.
Jakiej wiedzy oczekuje lekarz XXI wieku? Jakiej oczekuje, a jaką wiedzą bywa przeciążony?
Jedna strona to jest wiedza zawodowa i do tego służą wydawnictwa towarzystw naukowych. Kardiolog szuka wiedzy o kardiologii w wydawnictwach Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego, ortopeda w ortopedycznych. Ogromnym źródłem Nie do przecenienia jest w tej chwili internet. Każdy lekarz w dowolnym miejscu na świecie może mieć najnowsze doniesienia w interesującej go dziedzinie medycyny z całego świata, ze Stanów Zjednoczonych, z tych wiodących ośrodków. Natomiast dziś tutaj w Olsztynie jest spotkanie specyficznych wydawnictw, bo spotkały się wydawnictwa, spotkali się dziennikarze wydawnictw samorządu lekarskiego. I oczekiwania lekarzy w stosunku do naszych wydawnictw, do naszych pism są zupełnie inne. Myśmy przeprowadzili ogólnopolską ankietę wśród lekarzy, czego oczekują od tego typu wydawnictw i na pierwszym miejscu były informacje prawne o przepisach prawa, które decydują o tym, jak się w tej chwili wykonuje zawód lekarza w Polsce. Nie oczekują lekarze informacji naukowych. Ortopeda nie będzie szukał w gazecie lekarskiej informacji o tym, co jest ciekawego nowego w ortopedii. Natomiast dużym zainteresowaniem cieszą się doniesienia o działalności pozazawodowej lekarzy.
Interesujące są kanały dystrybucji treści, w jaki sposób skutecznie docierać do tych osób najbardziej zainteresowanych. One pewnie same też poszukują, no ale zawsze jest łatwiej, kiedy wiadomo, że odwiedzając daną stronę internetową czy dane miejsce mogą otrzymać czy takie, czy inne wydawnictwo.
Naczelna Izba Lekarska i Izby Okręgowe mają pełną świadomość zmieniającej się rzeczywistości. Wszyscy widzimy, że coraz bardziej zaglądamy w rzeczywistość wirtualną, że wszyscy właściwie codziennie idziemy w kierunku informacji zdobytych poprzez strony internetowe różnych mediów. W tej chwili właściwie nie ma tak naprawdę czasopisma, które by nie funkcjonowało równolegle w internecie.
Jeżeli chodzi o to papierowe, tradycyjne wydawnictwo, ono też ma swoich odbiorców, którzy jednak wolą dotknąć papieru, przejrzeć magazyn w tej tradycyjnej formule. Czy to jest taka formuła, która niestety się powoli już zużywa?
Bardzo ciekawą rzeczą jest to, że jeżeli mamy formę papierową, która dociera do lekarzy, to wydawałoby nam się, że być może nikt tego nie czyta. Do momentu, jak popełnimy drobny błąd, na przykład w nazwisku jakiejś osoby. Natychmiast rozdzwaniają się telefony i okazuje się, że jednak ktoś to czyta. Oczywiście w dużej mierze są to lekarze seniorzy, którzy oczekują od nas tego, że będziemy równolegle jak najdłużej prowadzili formy papierowe. Na pewno młodzi lekarze częściej jednak już w tej chwili posługują się formami elektronicznymi, wymagają od izb lekarskich nawet portali, pełnych portali wydawniczych.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.